Ten odcinek to dodatek do odcinka o kolumnach aktywnych. Zgodnie z hasłem, że nie ma nic bardziej praktycznego niż dobra teoria, jest on przeznaczony dla tych z Was, którzy chcieliby dowiedzieć się nieco więcej o architekturze filtrów dla zwrotnic głośnikowych, zarówno analogowych, jak i zbudowanych w oparciu o technikę cyfrową. Tak jak już wspominaliśmy w odcinku o zwrotnicach głośnikowych, podstawowym zadaniem tej części zestawu głośnikowego jest podział częstotliwości wejściowej na kilka części przeznaczonych dla poszczególnych głośników. Zwrotnica taka może być zbudowana jako pasywna, czyli skonstruowana z cewek, kondensatorów i rezystorów, jako aktywna, zbudowana na układach scalonych, tranzystorach, kondensatorach, ale już bez cewek, albo jako zwrotnica cyfrowa, realizująca ideę podziału częstotliwości w domenie cyfrowej po konwersji wejściowego sygnału analogowego. W najprostszym przypadku mamy do czynienia z układem dwudrożnym zwrotnicy, czyli ma ona podzielić całe pasmo na dwie niekoniecznie równe części dla obu głośników w kolumnie. W tym przypadku zwrotnica składa się z dwóch filtrów, górno- i dolnoprzepustowego. Punkt podziału częstotliwości nazywamy częstotliwością podziału zwrotnicy. Oczywiście nie jest tak, że wszystko, co jest powyżej tego punktu, zostaje przekazane do głośnika wysokotonowego, a to, co poniżej, tylko i wyłącznie do głośnika nisko-średniotonowego. Każdy filtr ma pewne nachylenie poza punktem częstotliwości odcięcia filtru, czyli w praktyce jest tak, że charakterystyki obu filtrów jak gdyby nieco się przenikają i częstotliwość podziału jest nieco rozmyta. Nachylenie lub stromość filtru jest kolejnym parametrem zwrotnicy i określamy go w decybelach na oktawę, czyli jeśli zwrotnica ma nachylenie na przykład 12 dB na oktawę, to znaczy, że po przekroczeniu częstotliwości podziału sygnał po opuszczeniu filtra opada 12 dB na każde podwojenie lub zmniejszenie o połowę częstotliwości dla poszczególnych filtrów. Inaczej mówiąc, zwrotnice mogą być określonego rzędu. Im wyższy rząd zwrotnicy, tym większa stromość filtra. Filtry stosowane w zwrotnicach mogą być różnych typów, albo jak się to mówi fachowo, mogą mieć różną architekturę. Rozróżniamy cztery, a właściwie tylko trzy typy filtrów. Są to filtr Butterwortha, filtr Bessela oraz filtr Czebyschewa. Czwarty filtr, coraz częściej spotykany, będący dwoma kaskadowo połączonymi filtrami Butterwortha, nazywa się filtrem typu Linkwitz-Riley. Wszystkie nazwy filtrów oczywiście powstały od nazwisk swoich twórców. Każdy z tych filtrów może być górno, dolno lub pasmowo-przepustowym filtrem, czyli może przepuszczać tylko dolną część pasma, górną część pasma lub jakiś wycinek pasma częstotliwości. Czym zatem różnią się te typy filtrów? Różnią się one charakterystyką amplitudową i fazową. Co to znaczy? Weźmy dwa typy filtrów, na przykład Butterwortha i Bessela. Mimo tego, że oba filtry będą miały tą samą częstotliwość podziału, oba będą na przykład dolno-przepustowe oraz będą miały ten sam schemat ideowy, Ich pewne parametry mogą się różnić. Wynika to z innych wartości elementów zastosowanych w obu filtrach. Na rysunku widzimy najważniejsze cechy poszczególnych filtrów. Na tej podstawie możemy zdecydować, który z nich zastosujemy. Po prawej stronie tabeli widać tajemniczy parametr Q. Jest to tak zwana dobroć filtra. Jest to bezwymiarowy parametr, który określa się jako stosunek częstotliwości środkowej filtra do jego szerokości pasma. Tak naprawdę jest to jedyny parametr, który różni te filtry między sobą. Z powyższego rysunku wynika, że jeden z najczęściej stosowanych filtrów Butterwortha charakteryzuje się płaskim przebiegiem charakterystyki do punktu, w którym osiąga ona częstotliwość graniczną i to jest jego zaletą. Wadą tego filtra jest gorsza charakterystyka fazowa. Filtr Bessela charakteryzuje się z kolei szybszym opadaniem charakterystyki znacznie przed częstotliwością graniczną filtra, co jest jego wadą, ponieważ nie osiąga on zakładanej częstotliwości podziału. Zaletą tego filtra jest natomiast najmniejsze przesunięcie fazy sygnału. Filtry Czebyszewa charakteryzują się sporym zafalowaniem w paśmie przepustowym, co jest wadą, bo charakterystyka ta powinna być możliwie płaska, i przeważnie niewielkim spadkiem amplitudy sygnału tuż przed częstotliwością graniczną, którego wielkość jest zależna od parametru Q. Zaletą jest największa stromość tego typu filtra. Z powodu licznych wad filtry Czebyszewa są rzadko stosowane. A co z filtrami typu Linkwitz-Riley? Zwrotnice tego typu, tak jak już mówiłem, to dwa filtry Butterwortha połączone szeregowo. Dlatego mogą one występować jako zwrotnice parzystego rzędu, a więc drugiego, czwartego i ósmego rzędu. Filtry typu Linkwitz-Riley zapewniają dobrą, płaską charakterystykę amplitudową, ale niestety nie zapewniają całkowicie liniowej fazy, a więc opóźnienie czasowe sygnału jest zależne od częstotliwości. Mimo to zwrotnice tego typu są często stosowane zwłaszcza w profesjonalnych zestawach aktywnych. Szczególnie popularnym rozwiązaniem jest zwrotnica Linkwitz-Riley czwartego rzędu, czyli o zboczach 24 dB na oktawę. Wykorzystuje ona dwa szeregowo połączone filtry Butterwortha, każdy o dobroci 0,7. Dodatkową zaletą stosowania zwrotnicy typu Linkwitz-Riley jest poprawa pionowych charakterystyk kierunkowych kolumny głośnikowej. Co to znaczy? Jeśli filtr w zwrotnicy precyzyjnie dzieli pasmo, to pomiędzy głośnikami nie dochodzi do niepożądanych interferencji i główna wiązka promieniowania dźwięku, czyli tzw. główny listek, nie jest odchylony od pionu, co znacznie poprawia własności akustyczne zestawu głośnikowego. W filtrach analogowych proces filtrowania polega na przemianie przebiegów prądów i napięć. Natomiast w filtrach cyfrowych mamy do czynienia z przekształcaniem matematycznym liczb i cały proces filtracji to liczby oraz zaimplementowany algorytm. Oczywiście przed obróbką, jeśli mamy na wejściu filtra sygnał analogowy, należy go skonwertować na sygnał cyfrowy. Potrzebny nam będzie więc przetwornik analogowo-cyfrowy, a także na końcu procesu przetwornik cyfrowo-analogowy, aby zamienić sygnał z powrotem na analogowy do sterowania końcówek mocy.
Same filtry mogą występować jako dedykowane układy scalone DSP lub procesory z odpowiednim programem. Trzeba zaznaczyć, że filtry cyfrowe pozwalają na konstruowanie zwrotnic dużo wyższych rzędów, nawet 100 dB na oktawę, przy dobrych charakterystykach, co jest praktycznie niemożliwe dla zwrotnic analogowych, nie mówiąc już o zwrotnicach pasywnych. Mamy dwa zasadnicze typy filtrów cyfrowych dla zwrotnic. Są to filtry typu FIR, czyli Finite Impulse Response, czyli filtry o skończonej odpowiedzi impulsowej, oraz typu IIR, czyli Infinite Impulse Response, czyli filtry o nieskończonej odpowiedzi impulsowej. Zacznijmy od tych pierwszych. Nazwa tego filtru wzięła się stąd, że dysponując skończoną liczbą różnych od zera próbek sygnału wejściowego, na wyjściu filtr ten zawsze ma skończoną liczbę próbek sygnału wyjściowego. Trudne? Spróbuję to wytłumaczyć. Po prostu filtr zajmuje się tylko próbkami, które aktualnie znajdują się na wejściu filtra oraz ewentualnie próbkami, które już na wejściu były wcześniej. Natomiast nie interesują go wartości próbek, które pojawiły się na wyjściu filtra, czyli nie posiada żadnego sprzężenia zwrotnego. Jeśli więc na wejściu pojawiają się same zera, to na wyjściu także będą zera. Dlatego nazywa się go też filtrem nierekursywnym. Nie wdając się w szczegóły algorytmów obliczeniowych filtrów typu FIR, trzeba powiedzieć, że oferują one liniową charakterystykę fazy w paśmie przenoszenia. Czy to ważne? Tak, gdyż ma to wpływ na tzw. opóźnienia grupowe. W filtrach FIR opóźnienie grupowe jest stałe, to znaczy, że wszystkie składowe częstotliwości sygnału wejściowego są jednakowo opóźnione, a zatem nie ma żadnych zniekształceń fazowych w sygnale wyjściowym. Ma to ogromne znaczenie, bo w przypadku sygnałów cyfrowych zniekształcenia fazowe są bardziej dokuczliwe niż zniekształcenia amplitudowe. I jest to główna zaleta filtrów FIR. Inną zaletą filtrów FIR jest możliwość równoległej pracy kilku filtrów w celu zapewnienia bardziej precyzyjnej filtracji, a także ich stabilność wynikająca z braku sprzężenia zwrotnego. Wadą filtrów FIR jest dość skomplikowany i wymagający większej mocy obliczeniowej algorytm. Filtry typu IIR, czyli Infinite Impulse Response, filtry o nieskończonej odpowiedzi impulsowej, różnią się od poprzednio opisywanych obecnością sprzężenia zwrotnego, czyli próbki są pobierane nie tylko z wejścia, ale także z wyjścia filtru. Takie rozwiązanie ma swoje dobre, ale także złe strony. Obecność sprzężenia zwrotnego może spowodować powstanie oscylacji lub niestabilności o nieskończonym czasie trwania. Stąd wzięła się nazwa tego filtra, czyli mówiąc prościej, nawet jeśli na wejściu pojawiają się same zera, to na wyjściu filtra mogą pojawić się niezerowe wartości. Filtry IIR są z tego powodu bardziej skomplikowane i trudniejsze do analizy. Nie zapewniają już tak liniowej fazy jak filtry FIR. To po co się nimi zajmujemy, skoro mają same wady?
Filtry typu IIR są szybsze, to ich główna zaleta. Szybkość ta wynika z innego sposobu obliczania wartości próbek, a co za tym idzie mniejszej ilości potrzebnych kroków do otrzymania zamierzonego efektu. Czyli otrzymanie zamierzonej charakterystyki jest szybsze w filtrach IIR, gdyż nie muszą one wykonywać tylu obliczeń, ile filtry typu FIR. W czasach, kiedy procesory DSP były jeszcze dość prymitywne i miały słabą moc obliczeniową, a pamięci operacyjne miały skromną wielkość, filtry typu IIR jako szybsze były często używane, bo tylko one potrafiły pracować w czasie rzeczywistym. Dzisiaj, kiedy nie ma już z tym problemów, raczej implementuje się filtry typu FIR. Główną wadą omawianych filtrów jest nieliniowa faza na wyjściu filtra. Jednak tam, gdzie pracuje się z wielkimi częstotliwościami, a nie zależy nam zbytnio na liniowości fazy, nadal używa się tego typu filtrów.